Agent Tomasz. Witam Was, moi agentowicze, bardzo serdecznie. Od razu powiem jedną podstawową rzecz. W tym odcinku i prawdopodobnie w kilku następnych też nie będzie żadnych wieści. Pomijam wieści teraz naprawdę szeroko. Teraz ja będę tym, który pomija wieści. Moi drodzy, nie było wieści pominiętych już od dwóch piątków. Prawdopodobnie ci z was, którzy w miniony weekend grasowali po cmentarzach, nawet tego nie zauważyli, bo to bynajmniej nie był klimat na to, żeby tutaj ćpać jakieś undergroundowe informacje. Natomiast wkrótce to zauważycie, bo wiemy doskonale, że podcast Agent jest, no cóż, no uzależnia. Uzależnia i oślepia. I ja, moi drodzy, po odcinku 905, już dwa piątki temu, miałem taką sytuację, że poczułem, że nie mogę już, przynajmniej przez jakiś czas, ja nie wiem, czy na stałe, ale że już mam dość. I to jest taki moment, że nie chcę rezygnować, żeby było jasne, to teraz ktoś się zapyta, jak to nie będzie wieści pominiętych? I powiem szczerze, nie wiem, czy będą już kiedykolwiek wieści pominięte. Być może będzie to jakaś pogadanka, być może będzie to coś podobnego, a być może wrócę do tego formatu, bo się inne warunki zmienią dookoła, które sprawią, że wieści pominięte odzyskają swój sens, swoje miejsce w układance. Tak więc jeśli ktoś dzisiaj spodziewa się newsów, to dziękuję, do usłyszenia wkrótce. Jak zobaczy odcinek z napisem Wieści Pominięte 906, to to będzie następny odcinek Wieści Pominiętych. Zapraszam na takowy, jeśli takowy się pokaże. Jeśli się pokaże, to go zobaczysz, odsłuchasz i będzie tak, jakby się nic nie zmieniło. Natomiast właśnie, nic się nie zmieniło. Może to jest punkt, od którego warto zacząć. Nic się nie zmieniło. W maju 2020, za pół roku, będziemy obchodzić 10 lat tego podcastu. I nic się nie zmieniło. I powiem wam szczerze, straciłem nie tylko nadzieję w to, że ten podcast kogokolwiek, cokolwiek nauczy, ale zaobserwowałem jakąś taką stagnację i środowiska, i nie wiem, jakieś... Nie chcę używać dużych sformułowań, dobra, to może nie będę używał żadnych, skoro nie chcę mi się dużych używać. W sensie, newsy, wiecie, fajnie się tego słucha, ale ledwo już ciągnę. Znaczy straciłem przede wszystkim zainteresowanie. Po raz kolejny dowiaduję się o tym, że wiecie, nie wiem, jest pomysł opodatkować cukier, żebyśmy byli zdrowsi. Słuchajcie, w 2014 wypuściłem książkę Nie karm ręki, która cię kąsa, prawda? To były 4 lata, pierwsze 4 lata podcastu Agent wciśnięte w książkę, takie the best of, tylko napisane od nowa, specjalnie na zasadzie książkowej, w innym formacie, w innej jakby osobowości. Jejku, już jak wtedy wybierałem informacje, to miałem dość tego, nie? Ile razy można o tym opowiadać?
Ile razy można używać, doszukiwać się? O matko, jakaś pani Emilewicz mówi znowu, że mamy pomysł na podatek, który już gdzieś tam funkcjonuje w Hiszpanii, potem się okazuje, że on wcale nie funkcjonuje w Hiszpanii, że w ogóle Morawiecki nic o tym nie wie, że ona chce taki podatek wprowadzać. Wiecie co, szczerze, to już było. To już było tyle razy. Od 9 lat. Ja nie wiem, jak można znowu o tym mówić. I kogo to jara tak naprawdę. I co my zmienimy, jeśli będziemy o tym przez cały czas gadać? Któraś audycja z kolei, zwłaszcza w tym 9. sezonie, w którym doszło wideo, które widzicie na kanale Wapniak Weto, zawsze dzień jakby po emisji podcastowej jest odcinek z wideo. Dodatkowy wysiłek, dodatkowe kilka godzin pracy w momencie, w którym każde, że tak powiem, 15 minut spożytkowania energii na cokolwiek innego jest na wagę złota. Może to mnie tak docisnęło, że nagle straciłem fun. Słuchajcie, najzwyczajniej straciłem fana. Wiecie, po czym to widzę? Nie po tym, że ojej, Tomek się zmęczył, bo musi pracować. Nie, tylko po tym, że przez 10 dni, które specjalnie wyczyściłem sobie newsy, w ogóle nie zajmowałem się newsami, nagle, ja wiem, że to zabrzmi trochę kabotyńsko, ale odkryłem, że przypomniałem sobie, że ja chyba w ogóle to jestem chyba miłym człowiekiem, wiecie, takim dosyć zabawnym i dobrze się odnajduję wśród ludzi, potrafię zażartować, mam refleks, wróciło mi tak zwane poczucie humoru. Ja wiem, że każdy uważa, że ma poczucie humoru, prawda? Tylko pieniędzy brakuje, nikomu nie brakuje poczucia humoru i rozumu, nie? <laughs> Każdy tak uważa. No dobra. Więc mogę się mylić, wiem, że każdy z nas ma swoje własne filtry. Ale nagle po tych 10 dniach zauważyłem, że spędziłem czas z dziećmi, byłem w kinie na filmie Boże Ciało, w ogóle fantastyczny film, bardzo wam polecam. Byłem na koncercie z moją córeczką 5-letnią. Bardzo późno w nocy był ten koncert, o 19:30 i ona o 20:15 już spała, co było fantastyczne, bo to była taka muzyka filmowa, więc miała fantastyczny soundtrack do swoich snów o śwince Peppie i tak dalej. Więc poszliśmy do teatru w niedzielę. Coś się zaczęło dziać. To były rzeczy niezwiązane z tym, że trzeba uploadować, tam pilnować RSS-a, zrobić update, wysłać newsletter ludziom i w ogóle sprawdzić statystyki i patronów, wpuścić nowych, pożegnać tych, co wyszli, powysyłać template'y nowym, coś oryginalnego tym, co więcej. I tak wiecie, o co chodzi. Powrzucać na wszystkie social media i sprawdzić, czy równo puchnie. Nie, po prostu poszliśmy na lody. To był taki ostatni tydzień w tym roku, w którym było fajnie, było sympatycznie, ciepło. I nagle sobie uświadomiłem, że ja przez tę, jakby nie było, umówmy się, skromną, półtorej godziny, godzina czasami nawet jedynie w tygodniu audycję, zablokowałem sobie cały tydzień i nagle przestałem chodzić z moimi córeczkami na lody do teatru, na koncerty, czy po prostu na huśtawkę w tą i z powrotem, żeby tak po prostu przebimbać 2 godziny z dnia i wykorzystać to, że jest jeszcze słońce, nie siedzieć na kocu, na kanapie bez sensu, prawda?
W tych samych okolicznościach braku przyrody. A przecież mówimy, że to dla nich robimy, to dla dzieci się staramy, to ta walka o wolność, o poszerzanie terenu wolności, że to jest dla naszych dzieciaków, że dla nich chcemy budować lepszy świat, <laughs> lepsze jutro. No okej, ale co my zbudujemy, jeśli nie będziemy z tymi dzieciakami spędzać czasu? Co one będą wiedziały? Czego ich nauczymy? Co, będziemy narzekać na to, że państwowe szkoły nie uczą dzieci, a my ich niczego wcześniej nie nauczymy? Coś jest nie tak. I wiecie, tak naprawdę nie o tym miałem mówić. Chodziło mi tylko o to, że między innymi o tym. Chodziło mi o to, że po tych 10 czy już teraz 15 dniach bez wieści pominiętych, nagle zauważyłem, że mnie nie obchodzi to, co się dzieje w Syrii, co powiedziała pani Emilewicz, czy Trump to zrobił, czy nie zrobił, co obiecał albo nie obiecał, czy że się Beto O'Rourke wycofał z kampanii wyborczej, co o czymś powiedziała Hillary Clinton, a co powiedział Putin. Wiecie, jakby jaką emeryturę będzie miał Tusk? Nagłówki szaleją na Facebooku. Mam ochotę wyłączyć ten Facebook w pinechę w ogóle, całkowicie. Jak coś macie, to piszcie podcast.agent@gmail.com. Ludzie mi wysyłają w sobotę o 23 jakieś linki do YouTube'owych filmów, które mam obejrzeć, bo są o walce cywilizacji z jakimś LGBT marksizmem, chuj wie czym. Dość mam tego, słuchajcie, to jest syf. Dobra? Nie interesują mnie Karonie, nie interesują mnie Marciny Role, nie interesują mnie żadne wideoprezentacje i inne bulwy po prostu konfederacyjne czy około konfederacyjne, które właśnie odkryły, że zbliża się kryzys. I w ogóle ani razu nie sięgnąłem po te treści. Nigdy, ani razu przez te 2 tygodnie, już za chwilę będzie 3 i nie mam ochoty. Nie sięgnąłem po to. Wrzuciłem jakieś głupie zdjęcie na Facebooka dzisiaj rano z panią Emilewicz, która zbiera dobrowolne datki na cmentarzu. I to jest zdjęcie z jej Twittera, powinienem chyba podlinkować. I to mi się bardzo podobało, że minister przedsiębiorczości, która jest uważana za taką panią, wiecie, liberał, prorynkowa i tak dalej, jeden dzień w roku zbiera dobrowolne podatki. Pozostałe dni w roku <laughs> jest zwolennikiem przymusowych. Ale znowu, dobra, możemy sobie pośmieszkować. Do czego to prowadzi? W czym, jakby z kim mam konkurować? To mają być śmieszkowanie, że co? Że kogoś zaoramy, że po kimś poskaczemy, że się ponapierdzielamy z Zandberga, że coś głupiego powiedział, albo raz na jakiś czas powie coś mądrego, ale to <laughs> o tym nie ma sensu wspominać. Że, wiecie, o co chodzi? To w ogóle nie jest ciekawe. Przede wszystkim dlatego, że nic nie zmienia. I że dlatego, że jest na pętli, że dzieje się przez cały czas, non-stop, od nowa, to samo. I nie mówię o tym, że nie warto jest pisać książek, że nie warto jest kręcić filmów dokumentalnych, reportaży. Chodzi mi tylko o to, że cotygodniowe podsumowywanie minionych kilku dni w takich wieściach pominiętych według mnie się wypaliło i zaczęło tak obciążać procesor, tak obciążać mnie i wszystko, co robię dookoła tego i rzucać taki głęboki cień, że mówię, jeśli teraz nie przerwę, To pęknę po prostu, to się wywalę. Wiecie sami, jak słuchacie, to jeśli słuchacie tego podcastu dłużej niż pół roku, to wiecie, że ja raz na parę miesięcy mówię, kurczę, przydałoby się coś zmienić i staram się coś zmieniać. 5 segmentów dla wszystkich, reszta dla patronów, czasami dłuższy odcinek, czasami krótszy, czasami, wiecie, szukam idealnej formy. Z wideo myślałem, że coś wypali fajnego, jak na weto u Wapniaka te filmiki będą, ale w zasadzie nie czuję, żeby ten podcast gdzieś szerzej docierał. I też sam widzę, że przygotowując się do niego, a potem pracując przez resztę tygodnia, żeby wiadomo, po prostu zarobić na rodzinę, najzwyczajniej w świecie nie mam czasu na rozwój, który jest potrzebny, żeby ten program nie zamienił się po prostu w powtórkę poprzedniego sezonu, bo mam czasami wrażenie, że tak jest. Właśnie kiedy pojawia się nowy podatek, albo kiedy hodowcy tytoniu domagają się dotacji od rządu, ponieważ ludzie przestali kupować papierosy, ponieważ rząd podniósł podatki, akcyzy na papierosy, żeby ludzie byli zdrowsi, ale teraz ci hodowcy tytoniu nie są zdrowsi, bo nie mają pieniędzy na służbę i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Te wszystkie rzeczy, one się powtarzają. To są standardy. Wiem, że ja się teraz powtarzam. Przepraszam was za to. Chodzi mi tylko o to, że takich przykładów jest multum i tu nie ma nic nowego. Ja mam wrażenie, że to jezioro wyschło i my udajemy, że coś znaleźliśmy, że ktoś na internecie znalazł, że jakąś ławkę tęczową w Kielcach chcą za x tysięcy złotych postawić, a komuś się wydaje, że ona powinna kosztować mniej. I oczywiście standardowo, jak w tych case'ach, okazuje się, że to nie jest przeliczenie x tysięcy złotych na ławkę, tylko na całą rekultywację terenu zielonego, na śmietniczek, na coś tam, na coś tam. A wszyscy wiemy o to, że tak naprawdę wiadomo, że ta ławka przy okazji kosztuje 2 razy czy 3 razy więcej, jak stadion narodowy i wszystko inne. I wiadomo, że to kosztuje więcej niż zrobiłaby to prywatna firma, no bo państwo naturalnie wydaje nie swoje pieniądze na nie swoje potrzeby, prawda, w tym kwadrancie Miltona Friedmana i wiadomo, że wyda najgorzej jak tylko można. Ale wiemy tak naprawdę, że gdybyśmy się mieli o to bulwersować, to musielibyśmy co 5 minut się bulwersować, bo co chwilę państwo funduje coś, albo wybuduje drogę, albo wybuduje mostek, albo rzeczkę, albo tam zawróci dookoła fontanienkę i tak dalej. I wszystko jest przepłacone. Wiadomo, że w kejsie ławek z Kielc chodzi o to, że są tęczowe, a nie to, że są przepłacone. Udajemy tylko, że o, tak naprawdę chodzi o to, że one są przepłacone. Nie, nie. <laughs> Wiadomo, że chodzi o to, że są, znaczy tam mikro, w zasadzie nano afera polega na tym, że one są tęczowe, a nie na tym, że ktoś zapłaci za nie 5, a nie 6 tysięcy, a nie 3. Albo półtora. Ja bym wybudował taką za 300 zł. To jasne. To jasne. Dobra, więc możemy sobie żartować, że jasno, jak za rok przyjdzie do odmalowania tęczowej ławki, to nikt nie będzie się bawił w 6 wiader farby, tylko wszystko pociągną na niebieski. Albo jakiś inny brązowy, żeby nie widać było syfu. Tak, <laughs> bo tak będzie, więc nie ma co w ogóle kruszyć kopii i nagle tu wielka ofensywa, która tylko według mnie dowala paliwa i chłopcy i dziewczęta z tych wszystkich LGBT-owskich, lambdowskich stowarzyszeń się po prostu jarają, bo to jest dla nich paliwo fantastyczne, jeszcze banda jakichś konserwatystów oburza, że tu przepłacone ławki tęczowe. Dobra. Wiecie, o co chodzi? Ale takie same newsy były od 2010 roku ten podcast jedzie.
Nie chce mi się o tym gadać, powiem wam szczerze. I nie chce mi się produkować kolejnego odcinka 906, 907, tylko dlatego, że jest stała baza słuchaczy, jest parę tysięcy osób i trzeba to zrobić. I ja do tych paru tysięcy osób, które słuchają tego podcastu, mam szacunek i nie chcę udawać. I powiem wam szczerze, znam przez te 9 lat, poznałem ludzi, którzy robią podobne rzeczy z tygodników czy z gazet, dziennikarzy po prostu polskich. Trochę po lewej stronie, trochę po prawej. Znam ich, możemy się nie zgadzać, szanujemy się, ale widzę, że cynizm jest powszechny. To znaczy, wiesz, jak ktoś odkryje, że jest żyła złota, że trzeba napierdzielać w 447, żydowską zarazę, tam gejowską, nie wiadomo co, i albo księży pedofilii, albo tam i tak dalej, to po prostu ciśnie do potęgi. Wcale nie musi się nawet zgadzać z tym, co mówi. I może mieć 100 tysięcy wyświetleń odcinka i w każdym odcinku jest skandal i w każdym już po prostu homo, geje z Marsa, Żydzi z kuźwa z Wenus zaraz przyjadą i zaorają Polskę. Już czołgi lśnią na granicy w ogóle pod Düsseldorfem, już jadą generałowie tymi czołgami tam dowodzić. Już Merkel się z Putinem dogadała, żeby Polskę rozjechać po prostu widłami. Wiecie, o co chodzi? Co tydzień. Co tydzień. Już, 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 już ostatnia audycja, być może za tydzień się nie spotkamy. Ale póki co przesyłajcie kasę. Nie? Mam tego dość, nie chcę być nawet porównywany do tych osób i nagrałem pierwszą audycję zaraz taką tylko i wyłącznie dla patronów dzień później, natychmiast po tej audycji 905, która według mnie wypadła bardzo słabo. Nawet jeśli kilka było fajnych żartów, to ja już czułem, że wiecie, dopycham kolanem, że to już nie ma sensu, że ja się zaczynam zastanawiać nad jakimiś skrótami, nie łapię wątku, przestają mi się te newsy kleić. Poza tym znowu, tak jak mówię, znowu są te same akordy, te same zbitki. Mam wrażenie, że to już wszystko było. Plus poszerzanie tego wymaga rozwoju, bo nie mogę zająć się, wiecie, konfliktem Izrael-Palestyna bez przeczytania przynajmniej 10 książek na ten temat. Nie mówię, że to muszę te książki w jeden tydzień przeczytać, ale na jakimś etapie, w jakimś interwale czasowym powinienem je wchłonąć, nie? Żeby móc się wypowiadać na ten temat, bo to, że coś się wydarzyło, a o tym nie powiedziano w dzienniku, to jeszcze nie jest podstawa o tym, żeby mówić o tym i wyrażać swoje zdanie. I to nie jest legitymacja do tego, żebym na ten temat się wypowiadał. I jedną taką audycję nagrałem dla patronów, zostawiłem to im, dyskutuję z nimi na naszej grupie facebookowej, ale teraz otwieram ten wątek szerzej, ponieważ pomyślałem o jednej rzeczy, że Nie może być tak, że ja nagle po prostu zamilknę i zostawię was, słuchaczy agenta, z niczym. To znaczy, że nagle po prostu całkowicie zapomnicie o tym, że jest taki podcast agent. <laughs> Haha, nie myślcie sobie, że to jest takie łatwe. I jak chcecie, to zostańcie. Nie ma przymusu, nikt nikogo pod pistoletem nie zatrzymuje, jak mówiła pani w rejsie. Natomiast możliwe, że przez jakiś czas nie będziemy gadać o polityce. Nie wiem, o czym będę ja gadać. Być może zrobimy jakieś audycje na żywo, żebyśmy sobie pogadali o czymś lightowym. Ponieważ ja wciąż czuję, że mamy kontakt, może mi się tylko wydaje. Może mi się tak tylko wydaje. Nawet jeśli się nie zgadzamy w jakichś rzeczach, to czuję, że jest jakaś nić między nami przez przynajmniej 9 lat i widzę po komentarzach, widzę po mailach, że coś jest na rzeczy. Natomiast ja nie będę przez jakiś czas nurkował w tym tojtoju, w poszukiwaniu pereł, żeby wyłowić te rzeczy. Daję sobie odpoczynek. Natomiast wciąż chcę utrzymać kontakt, nawet jeśli nasza, że tak powiem, parafia opustoszeje i z tych paru tysięcy zrobi się parę osób, po prostu będzie nas kilkanaście, to okej. To jestem w stanie zaryzykować. I też chcę, żeby to było szczere, żeby to nie było wymuszone i wiem, że to nie jest nowe otwarcie, to nie jest jakaś rewolucja w tym podcaście. Chcę odpocząć od bieżączki, która jest syfem, która jest toksyczna i która niczego nie buduje. I czuję, że powoli odpoczywam. Odpoczywam, kiedy gram na gitarze. Odpoczywam, kiedy słucham muzyki. Odpoczywam, kiedy oglądam filmy. Przypominam sobie, że są rzeczy, które potrafią być pasją. A łojenie się setkami newsów przez cały tydzień, żeby wyłowić tą godzinę na koniec tygodnia, jest męczące, ale tak jak mówię, ja nie mam problemu z tym, że to jest męczące. Wszystko, jak chcesz zrobić porządnie, to jest męczące. Nie ma łatwych rzeczy w życiu. Więc to jakby tyle. To jest taki punkt wyjścia i dojdziemy do czegoś. Ja w ogóle myślałem o takiej akcji, która by się nazywała OAOA. To jest Odwyk Agenta od Agenta. Możliwe, że nawet tak nazwę ten odcinek za chwilę. Odwyk Agenta od Agenta. Odwyk, to pozdrawiamy Martina, który prowadzisz jeszcze, Martin, ten odwyk, czy już nie prowadzisz, bo czy odwykłeś już od tego, bo nie mam pojęcia. Tak więc o niuansach sobie pogadamy innym razem. O niuansach sobie pogadamy innym razem. Ja tylko wam powiem, że ostatnio tylko grając i tylko muzyka sprawia mi fun. Nie mam ochoty dowiadywać się tego, co się dzieje w newsach. Nie mam ochoty spierać się z ludźmi, którzy zajarali się geopolityką i po prostu wszędzie cytują Bartosiaka. Nie mam ochoty cytować, znaczy wbijać się w dyskusję z ludźmi, którzy wszędzie wkładają Karonia. Dość. Kuźwa, naprawdę dość. To jest taki syf, że szkoda. Ludzie, naprawdę, wiecie co, to jest straszne, ale my naprawdę sobie w ten sposób zabieramy kawał życia. I najgorsze jest to, że niczego nie zmieniamy. Możemy bardzo dużo zmienić przez edukację, natomiast nie taką bieżączką. My To jest, według mnie to jest ślepa uliczka. I ja nie wiem, czy to jest bardzo długa droga, którą trzeba przejść, czy jesteśmy tak jak ludzie na pustyni, którzy, wiecie, krążą w kółko, bo człowiek zasadniczo ma jedną nogę krótszą niż drugą i mu się wydaje, że szedł prosto, a tak naprawdę bardzo często ludzie, którzy idą prosto na pustyni, robią kółko, bo nie idziemy prosto tak w 100% nigdy, nie? Przez to, że mamy jedną nogę, nawet jeśli ona jest krótsza odrobinkę. I czy my w wieściach pominiętych, ja znaczy się, nie wkręcam was troszeczkę w taką śrubę, myśląc, że idziemy do przodu. Czy my nie robimy takiego kółka na pustyni? Nam się wydaje, że jeszcze długa droga przed nami, tutaj walczymy o wolność, a tak naprawdę byliśmy już w tym miejscu, może nawet ileś razy. I mówimy, nie, musimy iść szybciej. <laughs> Wiecie, musimy jeszcze mocniej zewrzeć nasze szeregi, wziąć większy oddech i w ogóle przepłyniemy do końca basenu. Potem się okazuje, że robimy tak naprawdę kolejne kółko i nigdy do niczego nie dojdziemy, jeśli nie pozwolimy sobie na taką chwilę refleksji, która może nawet kosztować dużo. Aczkolwiek kończąc temat, to nie jest tak, że ja tam się będę chwalił czy coś, ale przez ten rok, przez 2019 i już częściowo widzę, zaczyna to wychodzić na 2020 rok, odezwało się do mnie kilka osób z różnych organizacji zagranicznych. Każda z tych osób i każda z tych organizacji odezwała się w innym temacie. Na razie nie chcę wchodzić w to, jaka organizacja, bo wszystkie te projekty mogą równie dobrze nie wypalić. Serio. I już przez bieżączkę tą agentową prawie przegrałem jeden z tematów, bo był deadline na zgłoszenie i przez tą bieżączkę praktycznie o tym zapomniałem. A zostałem zaproszony w sierpniu, deadline do złożenia papierów był teraz w październiku. Ja sobie cały czas gdzieś tam byłem na łączach. Dostałem zaproszenie do jednego projektu z takiej dużej zagranicznej organizacji i prawie to przegrałem. I to byłaby wtopa totalna. Dlaczego? Bo rzeczy pilne wygrały z ważnymi. Ważne rzeczy nie są pilne. Pilne jest właśnie zrobienie, wiecie, wieści pominiętych. I okazało się, że ileś, powiedzmy, to tam jest ich kilka, tych agent zagranicznych, szpieg, agent w ogóle, patrzcie, bierze pieniądze z zagranicy. <laughs> Żadna z nich nie była z Rosji, to od razu wam powiem. No, niestety. Nie pojadę sobie w tym roku do Moskwy na szkolenie. Żadna z nich, a wszystkie słyszały o mnie od kogoś, że robię dobrą robotę i żadna z nich nie wiedziała o tym, że robię podcast. Co mi dało bardzo mocno do myślenia. Czy nie jest przypadkiem tak, że jak się robi te pojedyncze rzeczy, to one zostają, one gdzieś trafiają dalej i one mogą utorować drogę może nawet do podcastu. Jakiegoś innego formatu, wiecie, na większej petardzie, z ludźmi do pomocy, z jakimś budżetem normalnym.
Nie w takich warunkach, że jak ja włączę mikrofon, to już mam dość, już mi się nie chce gadać, bo jestem zmęczony przygotowywaniem tego wszystkiego i rozkręcaniem. Już wtedy humor, który jest najważniejszy w tych audycjach, dostaje najmocniej po piętach i zostaje 5%, a powinno być przynajmniej 95%. I mówię, okej, to znaczy trzeba troszeczkę przeregulować, trzeba przesterować te potencjometry, coś innego trzeba zrobić, bo naprawdę skromna rzecz, która jest niszowa, zabiera tak dużo energii, tak dociska mnie do ziemi, a pochłania tyle, tyle czasu, że mogę bardzo dużo przegrać, jeśli się będę upierał przy tym. Wiecie, mówię to dzisiaj, 4 listopada. Na razie zrobiłem sobie mały odwyk agenta od agenta, w ogóle odwyk od newsów. Poczekam, może za tydzień, dwa, będę miał inną perspektywę na to. Być może brakuje mi jakiegoś fragmentu tej układanki. Prawdopodobnie tak jest. Nie mówię, że mam wszystkie, nie twierdzę, że już mam wszystkie elementy układanki. Ja przyznam szczerze, że ja nawet nie wiem, co mam robić. Nie mam zielonego pojęcia, ale pozwalam sobie na pewną ignorancję. Nie wiem, co chcę robić. Póki co czekam, aż minie szum, czekam, aż zejdzie ten hałas, aż spadnie ta lawina i znowu zobaczę kształty, zobaczę, co się wybija, zobaczę, na czym mi zależy, bo na razie to wszystko jest przykryte bieżączką i jakimiś bzdurami. Tak więc wycinam teraz te wszystkie bzdury i zobaczymy, co odrośnie, zobaczymy, co pulsuje, gdzie jest życie, co się wyrywa, że tak powiem, co drga w rajstopach. Bo póki co, tak jak mówię, to wszystko ginie w jakimś szumie. Zobaczymy, co przetrwa. Robimy małą nagrodę Darwina wszystkich projektów, nie? Nagradzamy te, które szybko zdychają i nie przekazują genów dalej i koncentrujemy się tylko i wyłącznie na tym, co ważne. Tak więc jeśli zobaczycie, no myślę, że ten OAOA jest dobrym hasłem, więc jeśli zobaczycie OAOA, to pamiętajcie, że to nie jest podcast, to nie jest odcinek podcastu Agent, w którym mówię o wieściach pominiętych, które się wydarzyły, ale nikt o nich nie czytał i tak dalej, nie? No, to chyba na tyle, nie? Jak coś, to piszcie podcast.agent@gmail.com, jest jeszcze radio@agentomasz.pl, ale na Gmailu szybciej odpowiadam, bo praktycznie odpowiadam z telefonu od razu, jak tylko mam taki moment. I nie jest to 22, wiecie, w sobotę czy w niedzielę. To na tyle. Słyszymy się, mam nadzieję, wkrótce. Do usłyszenia.
To jest świat, w którym nie chcę żyć.